Cześć, z tej strony Piotr, dzisiaj zajmiemy się debugowaniem. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Debugger jest jedną z podstawowych funkcji, która pomaga nam znaleźć błędy w naszych programach. Dzisiaj nauczymy się jego obsługi, zatem przejdźmy od razu do Cube'a i stwórzmy sobie nowy projekt, na którym będziemy ćwiczyć z debuggerem. Wybierzmy naszą płytkę F303RE. Utwórzmy nowy projekt, zainicjalizujmy go z domyślnymi parametrami i w konfiguracji CubeMX włączmy jedynie generowanie oddzielnych plików CH. Zapiszmy nasz projekt i wygenerujmy kod. Żeby nie komplikować tutaj niepotrzebnie, dzisiaj napiszemy sobie na potrzeby debuggera prosty program, który będzie tylko migał diodą co jakiś czas. Tą naszą diodą, która umieszczona jest na płytce domyślnie. Dzięki temu tylko będziemy mogli się skupić na funkcjach debuggera. Przejdźmy zatem do naszego kodu core src main i w pętli while utwórzmy prosty kod, który będzie umożliwiał nam miganie naszą diodą LED. Załóżmy, że chcemy, żeby ta dioda załączyła się po 2 sekundach od startu programu, później poczekała kolejne 3 sekundy, zgasimy wtedy tę diodę i następnie znowu poczekamy 2 sekundy i kolejno będziemy co 2 sekundy mieć diodę wyłączoną, 3 sekundy załączoną. Stwórzmy zatem jakąś pomocniczą zmienną, której będziemy przechowywać, w której sekundzie czasu znajdujemy się aktualnie. Załóżmy, że nazwiemy ją n. Zróbmy uint 8, w zupełności ten zakres nam wystarczy. Zainicjalizujemy ją jako 0 i będziemy blokująco czekać przez sekundę. Następnie zwiększymy nasze n, więc będziemy mieli co każdą sekundę zwiększane n. Na początku jest 0, po pierwszej sekundzie będzie jedynką, a więc n będzie wskazywało właśnie, w której sekundzie aktualnie się znajdujemy. I następnie sprawdzimy za pomocą instrukcji warunkowej if sobie. Jeżeli n będzie równe 2, czyli będziemy w drugiej sekundzie, wtedy zrobimy hal GPIO write pin. W tym przypadku jest to LD2 na płytce Nucleo F303RE. Natomiast jeżeli macie inną płytkę, bądź też podłączyliście jakąś swoją diodę, to wskazujecie tutaj odpowiedni port i pin zgodnie z tym, co macie wybrane. I ustawiamy jako GPIO pin set. I robimy drugi else if, czyli w innym przypadku, jeżeli nasze n będzie równe po kolejnych 3 sekundach, czyli 2 plus 3, 5, wtedy wykonamy również instrukcję zapisu, tylko zamiast set wpiszemy reset i wyłączymy naszą diodę. Dobrze, możemy wgrać nasz kod i sprawdzić, czy działa. Zatem skompilujmy i uruchommy program na płytce i sprawdźmy, zobaczmy, czy działa zgodnie z tym, co chcemy. No i jak widzimy, już jest pierwszy problem. Moglibyśmy użyć już debuggera, ale akurat tutaj jest kwestia po prostu taka, że brakuje nam wyzerowania naszego n, ponieważ dioda raz się załączyła, następnie się wygasiła, ale zabrakło wyzerowania tej zmiennej n i ta zmienna n rosła kolejno do dalszych liczb i przez to nie nastąpił już kolejny warunek załączenia. Dobra, dodaliśmy linijkę n równe 0 i teraz jeszcze raz uruchomimy nasz program i teraz powinno wszystko działać zgodnie z tym, jak chcieliśmy.
I widzimy, że przez 2 sekundy dioda jest wyłączona, a następnie przez kolejne 3 sekundy jest załączona. Mamy już naszą bazę, możemy więc uruchomić tryb debugowania. Tryb debugowania odpalamy tutaj taką ikonką robaka i teraz mamy zapytanie, czy chcemy zmienić perspektywę na debugowanie. Chcemy, więc klikamy switch. Jeżeli zaznaczymy tutaj, żeby zapamiętało, to za każdym razem automatycznie będziemy przenoszeni i nie będzie wyskakiwało nam ten komunikat. Tak, niech zapamięta decyzję, automatycznie będziemy przechodzić do trybu debugowania, do okna z debugowaniem i robimy switch. Teraz musimy ustawić pewne punkty, w których program będzie mógł się zatrzymać i my będziemy mogli w tym czasie podejrzeć wartości naszych zmiennych bądź konkretnych rejestrów. Do tego służą breakpointy. Breakpoint dodajemy przez dwukrotne kliknięcie z lewej strony przy linii naszego kodu. Dwukrotnie klikając pojawia się kółko z takim haczykiem i w tym momencie jest dodany breakpoint. Jeżeli jest dodany breakpoint, program w tym momencie zostanie zapauzowany i pojawi się wtedy ikona wznowienia. Natomiast jeżeli program by się wykonywał, będzie aktywna ikona pauzy i zawieszenia wykonywania programu. Ale przed chwilą powiedziałem, że potrzeba breakpointa, żeby zatrzymał się program, a jak widzimy, program, mimo że nie dodawaliśmy wcześniej breakpointów, zatrzymał się. Czemu tak się stało? Ponieważ w konfiguracji domyślnej trybu debugowania, jeżeli tutaj klikniemy trójkąt i debug configuration i w konfiguracji naszego debuga, naszego programu, tutaj mamy nasz program. Program akurat nazywa się debugger, więc jest debugger debug, ale tutaj zawsze jest nazwa programu i debug. I przejdziemy do zakładki startup, to możemy znaleźć opcję właśnie domyślnego ustawienia breakpointa pierwszego na funkcji main, czyli zgodnie z tym nasz program wykonuje się i na funkcji main zostaje ustawiony breakpoint, więc program wchodzi do naszej funkcji i następuje jego zatrzymanie, więc wszystko się zgadza. Możemy dodać teraz własne breakpointy przed uruchomieniem albo możemy po prostu go uruchomić. Wznówmy nasz program. W tym momencie widzimy, że możemy go zawiesić. Jeżeli klikniemy pauzę, zawiesimy jego wykonywanie. Zielona linia czy zielone zaznaczenie pokaże nam, w którym momencie akurat się zatrzymało. Zatrzymało się na getTick, czyli teraz jesteśmy w tym fragmencie kodu, który odpowiada za HAL delay, czyli oczekiwanie blokujące przez sekundę. Wznówmy nasz program, wróćmy do maina i teraz spróbujmy ustawić sobie nasz breakpoint. Załóżmy, że chcemy ustawić nasz breakpoint tutaj przy tym warunku, jeżeli będzie spełniony, na załączenie naszej diody. Klikamy dwukrotnie, program się wykonuje teraz cały czas, jak widzimy miga dioda. Klikam dwukrotnie, czekamy i nastąpiło wejście w naszą instrukcję warunkową. Tutaj mamy z prawej strony dodatkowe okienko, gdzie mamy zmienne aktualne, automatycznie wpisywane, podgląd wartości, jaką ma właśnie n w trakcie wykonywania naszego programu w tym momencie, kiedy jesteśmy zatrzymani. Ponieważ n zostało zwiększone przez program do dwójki, przez n++, więc został spełniony warunek if n równe 2 i dzięki temu weszliśmy tutaj do wewnątrz i zatrzymaliśmy się na naszym breakpoincie. Teraz dioda jeszcze jest wyłączona, ponieważ jeszcze ta instrukcja się nie wykonała, bo zatrzymaliśmy się przed tą instrukcją i w tym momencie, jeżeli klikniemy wznowienie lub F8, nastąpi dalsze wykonywanie programu, dioda się załączy i znowu będziemy oczekiwać, aż wejdzie tutaj w nasz warunek i nastąpi zatrzymanie na breakpoincie. Teraz możemy ustawić jeszcze tutaj breakpoint wewnątrz drugiego warunku, gdzie będziemy wyłączać naszą diodę. Wznawiam program, czekamy 3 sekundy, bo musi doliczyć do tych 5 w sumie i zatrzymujemy się właśnie na instrukcji HAL GPIO write pin, tym razem na reset i jak widzimy, dioda dalej jest załączona i jeżeli kliknę wznów, zgaśnie i za chwilę spełni się warunek odpowiedzialny za załączenie naszej diody i tak naprzemiennie będziemy zatrzymywać się na kolejnych breakpointach, na tych naszych miejscach zatrzymania. Możemy dodać teraz tutaj drugi breakpoint i zobaczymy, jak zachowuje się nasza zmienna n. W tym momencie ma wartość 5. Wznawiam nasz program. N ma dalej wartość 5, ale nasza dioda została wyłączona. Dopiero kiedy wznowimy, n się wyzeruje. Możemy ustawić sobie jeszcze tutaj dodatkowy breakpoint na n++ albo na HAL delay. O, ustawmy na HAL delay. I w tym momencie wznawiam działanie programu i n się wyzerowało i wróciliśmy na początek naszej pętli while 1. W tym momencie jesteśmy przed instrukcją oczekiwania przez sekundę w trybie blokującym. Załączamy. Znowu wracamy po sekundzie. Teraz po drugiej sekundzie, bo n już było równe 2, a nie 1, nie wracamy od razu, tylko zostaje spełniony warunek, więc wchodzimy w tę instrukcję warunkową. I znowu wznawiam program, wracamy, będzie n++, więc n zostanie zwiększony do trójki na kolejnym zatrzymaniu. Jak widzimy, jest teraz trójką, teraz będzie czwórką i w tym momencie, jeżeli wznowię program, zostanie zwiększony do 5 i wejdziemy w linię 108. I jesteśmy w linii 108, wyłącza się nasza dioda i nasze n się zeruje. Jak tutaj widzimy, to jest dość proste. Najważniejsze opcje, one w sumie wszystkie są podpisane, ale możemy pomijać wszystkie breakpointy. Jeżeli tutaj wybierzemy zakończyć nasz program i jeszcze raz go uruchomić w trybie debugowania, po prostu zakończyć nasz program, albo rozłączyć się z trybu debugowania, rozłączyć się od naszego mikrokontrolera, wejść w instrukcję, czy przejść przez instrukcję. Jeżeli w tym momencie wybierzemy wejście w instrukcję, to zostaniemy przeniesieni do fragmentu, do wewnątrz tej funkcji, bo mieliśmy zatrzymanie na naszej funkcji, na wywołaniu funkcji HALDelay, więc weszliśmy w funkcję HALDelay. I teraz możemy albo powrócić od razu, czyli zrobić step return, albo możemy przejść instrukcja po instrukcji. I teraz widzimy, tutaj mamy jeszcze zmienne, które aktualnie wykorzystuje ta funkcja i możemy sobie tak klikając pojedyncze instrukcje przechodzić. Możemy też uruchomić po prostu całkowicie tryb krokowy instrukcji, tutaj klikając i w tym momencie przełączymy się na zakładkę kodu naszego programu w assemblerze. W tym momencie możemy iść krok po kroku i obserwować, co się dokładnie z naszymi rejestrami dzieje. Tutaj na zielono mamy zaznaczone, które elementy się wykonują, odpowiednio które instrukcje są za to odpowiedzialne bezpośrednio w kodzie w assemblerze. Ok, tutaj jeszcze możemy w zakładce breakpoint wyłączyć poszczególne breakpointy, nie kasując ich z programu, tylko po prostu je sobie dezaktywujemy. Tu te kółka robią się puste w środku, może tylko tak nie widać, bo one są dość małe, ale jak tu odhaczymy, wtedy ten breakpoint będzie po prostu pominięty. Czy ten możemy całkowicie wyłączyć i zatrzymamy się wtedy dopiero na linii 109, a nie 108. Na 108 mamy wyłączone. I jeszcze jest trzecia tutaj zakładka, dodawanie naszych jakichś własnych wyrażeń, zmiennych lub czegokolwiek, ponieważ te zmienne, które się pojawiają aktualnie, w tym momencie jest porównanie wartości zmiennej n, no to mamy tylko zmienną n tutaj w tych domyślnych zmiennych pokazaną. Natomiast możemy chcieć dodać sobie jakieś swoje wyrażenia. Na przykład możemy dodać ten nasz port LD2 GPIO port, więc możemy po prostu tutaj zrobić add new expression, kliknąć dwukrotnie i wpisać LD2 GPIO port. I klikamy Enter i w tym momencie widzimy, że mamy podany typ jako struktura GPIO i mamy różne wartości rejestrów. Możemy przywrócić na 108 linii breakpoint, tu wyłączyć na 109. Patrzymy na rejestr ODR, tutaj jest 0 wartość. Załączamy naszą diodę w tym momencie, przechodzimy do gdzie mamy wyłączyć i widzimy na żółto zaznaczone mamy, co się zmieniło, jakie wartości. Zmieniła się wartość IDR, to jest rejestr wejściowy, natomiast zmieniła się też wartość ODR i ten rejestr odpowiada właśnie za wyjścia na tym naszym porcie i jeżeli tutaj najedziemy na LD2 pin, widzimy, że jego wartość to 32, czy po prostu zapisem binarnym mamy 2 do 5, ponieważ to jest pin piąty, dlatego na miejscu 2 do 5 mamy jedynkę oznaczającą, że załączyliśmy piąty pin naszego portu GPIO odpowiadającego za to, gdzie jest podłączona nasza dioda LD2. Tak więc jak widzimy jest 32, czyli załączona ta dioda i w tym momencie wznawiam program, kasuje się nam rejestr ODR i teraz widzimy, znowu zmieniła się wartość na żółto zaznaczona, zmieniła się na 0, czyli nasze wyjście jest wyłączone. Natomiast też możemy bezpośrednio podejrzeć wartości wszystkich rejestrów w naszym mikrokontrolerze, przechodząc do ostatniej zakładki SFRS. I tu mamy zestaw wszystkich interfejsów i wszystkich tych naszych rejestrów komunikacyjnych odpowiadających za nasz mikrokontroler. I widzimy, mamy GPIO A, B, C, D, E, wszystkie rejestry odpowiedzialne za nasze timery. Możemy dodawać albo tutaj wyrażenie jako strukturę za nasz port odpowiedzialną lub też za jakiś nasz interfejs, ale też możemy wejść do zakładki SFRS. Są jeszcze inne opcje, częściej lub mniej używane, ale tak naprawdę można sobie to wszystko poszukać, poklikać. Te, które pokazałem, są jednymi z najczęściej używanych. Wprawdzie możemy podejrzeć te wartości, ale co jeżeli chcielibyśmy przesyłać jakieś wartości, jakichś zmiennych z naszego mikrokontrolera w czasie rzeczywistym podczas debugowania? Służy do tego SWV, czyli Serial Wire Viewer, który umożliwia nam właśnie przesyłanie w czasie rzeczywistym zmiennych i dodatkowo jeszcze przesyłanie komunikatów tekstowych. W celu aktywacji SWV musimy wrócić do CubeMX. Otwórzmy zatem CubeMX i przechodzimy do zakładki System Core, Sys i jak widzimy, mamy tutaj debug ustawiony na Serial Wire, czyli SWD, i wybieramy tryb Trace Asynchronous SW. Pojawił się dodatkowy pin na naszym mikrokontrolerze skonfigurowany jako SWO, czyli Serial Wire Output, na którym to nasz mikrokontroler będzie wysyłał dane. Zapiszmy i wygenerujmy nasz kod i możemy powrócić z powrotem do maina, do naszego kodu programu. Teraz możemy uruchomić debugger, ale najpierw musimy zmienić jego konfigurację. Klikamy czarny trójkąt obok ikonki debuggera, Debug Configurations, przechodzimy do zakładki Debugger i znajdujemy opcję Serial Wire Viewer SWV, zaznaczamy Enable i musimy wpisać w Core Clock wartość naszego zegara, tą HCLK, którą mamy ustawioną. Tutaj jest konfiguracja domyślna tej płytki, więc z tego, co pamiętamy z poprzednich części, jest to 72 MHz. Wpisujemy zatem 72 bądź też inną częstotliwość, która jest zgodna z częstotliwością główną naszego zegara w naszym mikrokontrolerze. Robimy zastosuj i możemy teraz uruchomić w trybie debugowania z aktywnym interfejsem SWV. No dobra, widzimy tutaj znowu te nasze okno. Mamy te nasze breakpointy ustawione. Usuńmy te nasze wyrażenie i dodajmy n. Będziemy, załóżmy, chcieli w czasie rzeczywistym obserwować wartość n. Mamy teraz wartość 0 i potrzebujemy aktywować dodatkowe okno. W tym celu przechodzimy do zakładki Window, Show View, SWV. W SWV są wszystkie dodatkowe opcje dotyczące właśnie tego trybu, tego interfejsu i wybieramy SWV Data Trace i klikamy narzędzie kluczyka, czy tam dwóch kluczyków, i możemy teraz wybrać, jaką będziemy chcieli obserwować wartość albo adres. Klikamy Enable i zamiast adresu wpisujemy n jako wartość naszej zmiennej n. Robimy read write, data value i OK. I w tym momencie mamy skonfigurowane to, że nasz mikrokontroler będzie wysyłał nam wartość n. I teraz, żeby to móc zarejestrować, musimy uruchomić start trace. To za każdym razem trzeba uruchomić. Po uruchomieniu debugowania upewniamy się, że tu jest włączone start trace i teraz możemy wznowić działanie naszego programu i otrzymujemy wartości n. Otrzymaliśmy 0, 0, 1, 1, 1, 1, dwójka i na dwójce się zatrzymało. Dodatkowo mamy podany, który to był cykl pracy mikrokontrolera i czas. Możemy, żeby to było widać, wyłączę te dwa breakpointy teraz. Program będzie cały czas działał, nie będzie się zatrzymywał. No i mamy kolejne wartości. Tutaj mamy read, read, read i write. Read oznacza to, jest to ten moment, możemy zablokować sobie tutaj przewijanie, jest opcja scroll lock i teraz nie będzie nam tutaj przełączać się. I mamy najpierw 0, jesteśmy w tym momencie n równe 0, sprawdzamy, n nie jest równe 0, nie, odczytało, przechodzimy dalej i jest n++, Dlatego tu jest write. Write oznacza, że teraz zapisaliśmy do tej zmiennej jedynkę. Następnie jest 3 razy read, ponieważ było raz, 2, 3 i będzie znowu write, n++ zwiększyło na dwójkę. Znowu jest 2, 2 i zapisujemy trójkę, 3, 3, 3, 4 zapisujemy i 5 zapisujemy, jest 5, 5 i w tym momencie jest zapis 0, czyli to jest wykonanie tej instrukcji n równe 0. I analogicznie znowu jest 0, 1, 2, 3, 4, 5 do 5 i 0. Dobra, odblokuję tu przewijanie i możemy tutaj obserwować, jak wygląda stan naszej diody na płytce z tym, co się dzieje na wyjściu. Tu się jeszcze zwinęło. Możemy trochę rozwinąć. O, teraz mamy tu wartość bieżącą. To jest wartość akurat cyfrowa, no to mamy od 0 do 5, ale moglibyśmy też na przykład przesyłać wartość jakąś analogową, czy też jakiejś innej zmiennej. Możemy sobie narysować jeszcze, jak ta zmienna się zmienia w czasie. Do tego jest potrzebna nam opcja SWV Data Trace Timeline Graph. I jak teraz zobaczymy, załączyłem, tutaj idzie czas w sekundach działania naszego programu, a tu mamy zmiany, jakie są. I widzimy, że co każdą sekundę, no to jest jakiś offset względny, ponieważ nie zaczęło się idealnie w zerowej sekundzie. I mamy 0, po sekundzie jest jedynka, po sekundzie dwójka, trójka, czwórka i w momencie jak jest piątka, praktycznie od razu spada do zera, ponieważ to jest tylko sprawdzenie dwóch instrukcji, ustawienie i od razu jest wyzerowanie, czyli w czasie to jest nieznaczny odstęp. Możemy też tu oczywiście skalować te wykresy, przybliżać sobie, przełączać się między sekundami a cyklami naszego zegara. Jeżeli dodamy kilka zmiennych, to będziemy mogli też tutaj, będzie nam rysowało się kilka zmiennych, możemy zrobić zrzut tego, zapisać te przebiegi, więc bardzo użyteczna funkcja. I wszystko działa asynchronicznie z użyciem dodatkowego pinu SWO. Nie zatrzymuje się tutaj nasz program, a jednocześnie mamy rejestrowane wszystkie zmiany naszej zmiennej. Mamy jeszcze opcję SWV ITM Data Console. Na razie tu nic nie ma, ale teraz właśnie skonfigurujemy to. Oprócz przesyłania tylko wartości jakichś tam tych wybranych zmiennych, możemy też aktywować printf, który będzie właśnie działał przez debugger. Czyli normalnie skorzystalibyśmy z UARTA jako czegoś do debugowania naszego programu, do sobie wysyłania jakichś komunikatów debugowych. Natomiast tu będziemy mogli w ramach tego interfejsu przesłać również komunikaty, które będziemy wyświetlać za pomocą printf. Nie będziemy potrzebować UARTA, UART będziemy mogli wykorzystać do czegoś innego. Żeby printf działał przez SWV, teraz zatrzymamy sobie tryb debugowania. I jesteśmy już z powrotem, wróciliśmy do naszego maina. I pierwsze, co musimy zrobić, to zainkludować dodatkową bibliotekę stdio.h, czyli standardowa biblioteka odpowiedzialna za strumienie wejść, wyjść. I teraz będziemy korzystać z tego, co jest zawarte w pliku syscalls.c. Mamy tutaj zdefiniowane extern IO putchar, czyli funkcję, która będzie odpowiedzialna za wysyłanie znaków na standardowy strumień, na standardowe wyjście naszego mikrokontrolera. I jak zjedziemy sobie tutaj niżej, mamy właśnie funkcję write, z której to będzie korzystał nasz printf i jest IO putchar wywołane i są tam przekazane te znaki, które przyjmuje nasza funkcja write. Więc wygląda to w ten sposób, że my piszemy sobie printf i jakiś tam tekst. Ten printf wtedy wywołuje write, a funkcja ta write wywołuje IO putchar, które to już realizuje bezpośrednio zapis na jakiś konkretny strumień. W jednym z poprzednich odcinków używaliśmy IO putchar, żeby printf wszedł na UART, natomiast my dzisiaj przekierujemy IO putchar na nasz interfejs SWV. Jak to zrobić? Wracamy do maina, mamy już zainkludowany stdio.h i widzimy też, że przy putchar jest atrybut weak słaby, czyli jeżeli my zdefiniujemy gdzieś naszą funkcję IO putchar, to zostanie ta domyślna funkcja, która jest gdzieś zdefiniowana, nadpisana przez tą naszą. Dlatego wrócimy do maina i znajdziemy gdzieś sobie miejsce na napisanie naszej funkcji. Może to być albo tutaj na początku, albo na końcu naszego kodu, pomiędzy znacznikami user code begin, ale gdzieś poza funkcjami. No w sumie możemy to wpisać tutaj na początku, niech będzie, czyli tam było int io putchar i to przyjmowało int ch jako znak. Zgodnie z tą definicją, jak tutaj mamy. Czyli w tym momencie wywołamy gdzieś tam sobie napiszemy printf, zostanie to wywołane jedna funkcja, ta write, kolejna io putchar i zostanie nam przekazany ten znak. I co teraz my mamy zrobić z tym znakiem? Żeby wysłać dane z printfa wprost na SWO, czy tam ten cały nasz interfejs SWV, musimy użyć specjalnej funkcji, która wykorzystuje makro ITM i to się po prostu nazywa ITM send char. Jak sobie zrobimy Ctrl spację, wpiszemy ITM send, tu mamy ITM send char i musimy podać znak, który chcemy wysłać, czyli w tym przypadku ten znak CH, który przyjmujemy z zewnątrz. Stawiamy średnik i to dzieje się bez naszego udziału. Jak przejdziemy sobie w tę funkcję z lewym klawiszem Ctrl, klikniemy, to widzimy, że ta funkcja jest zapewniona właśnie przez bibliotekę CMSIS, czyli bibliotekę od ARM-a, bibliotekę odpowiedzialną za nasz rdzeń. To jest po prostu zapewnione przez rdzeń naszego mikrokontrolera. Jak wywołamy ITM send char i podamy tam jakiś znak, kod ASCII, to on zostanie wysłany po prostu przez te wyjście SWO i za chwilę odbierzemy to w debuggerze i będziemy mogli to wyświetlić na konsoli naszego debuggera. Zwracamy jakiś typ, bo jest int, to musimy zrobić return ch. Mamy już to zaimplementowane, a więc możemy po prostu wpisać, gdzie chcemy jakiś tam ten nasz komunikat debugowy do testów. No załóżmy, że tutaj wpiszemy printf i damy komunikat LED on i analogicznie tutaj w tym miejscu LED off. Czyli powinno to działać tak, że jak załączy się nasza dioda, to następnie zostanie wysłany komunikat LED on, a jeżeli wyłączy się nasza dioda, to zostanie wysłany komunikat LED off. Zapiszmy kod i uruchamiamy nasz debugger.
Czekamy, aż się uruchomi w trybie debugowania. Jest teraz zawieszony, zatrzymany nasz program i musimy przejść do zakładki SWV ITM Data Console, którą już wcześniej tutaj otworzyłem. Jeżeli nie macie jej, no to robicie Show View SWV, SWV ITM Data Console i robimy znowu, wchodzimy w ustawienia, konfigurujemy Enable Port ITM i musimy włączyć skrajnie prawy 0, bo 0 to będzie domyślne wyjście właśnie za pomocą ITM Send Char. Robimy OK. Widzimy, pojawiła się zakładka port 0, włączamy rejestrowanie i uruchamiamy nasz program, wznawiamy go. No i widzimy, że w momencie, kiedy dioda załączyła się na naszej płytce, wyświetla się napis LED on, a kiedy się wyłącza, LED off. Możemy też jednocześnie zobaczyć, że przesyła się wartość naszej zmiennej n równolegle do tego i jeszcze rysują się nam wykresy. Czyli mamy i wykresy, i przesyłane wartości, a dodatkowo możemy za pomocą printf przesyłać sobie jakieś komunikaty, które chcemy, więc i w tych komunikatach możemy przesłać już jakieś konkretne wartości naszych zmiennych. A to wszystko obsługiwane jest przez nasz debugger i przesyłane jest z użyciem interfejsu, który używa SWD, samo debugowanie to są dwie linie i dodatkowo linia wyjściowa SWO. Jak widzimy, jest to dość fajna funkcja, ponieważ możemy sobie przesyłać jakieś komunikaty, w cudzysłowie nie zużywając po prostu UARTA dodatkowego, gdzie szczególnie jeżeli mamy jakiś inny mikrokontroler, który może mieć mało tych po prostu interfejsów UART, no to każdy interfejs się liczy. Wszystko super, tylko jest haczyk. Akurat tu jest płytka z rdzeniem M4. W przypadku rdzenia M3 też to działa. Ale jeżeli mam na przykład rdzeń M0, M0+, nie ma tam wsparcia dla SWV. Oczywiście sam tryb debugowania to wcześniej przed SWV, co pokazywałem, będzie działać. Natomiast jak tam zapewnić wyświetlanie bez użycia dodatkowego UARTA? To już w kolejnym odcinku. Koniecznie subskrybuj mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, a nie chcesz przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia w drugiej części dotyczącej debugowania za tydzień. Na razie i cześć!